Na wczorajszej sesji Rady Miasta radni zdecydowali o podniesieniu podatków mieszkańcom o dwanaście procent.
Od mieszkania zapłacimy średniorocznie pięć złotych więcej. Od budynku wraz z działką, budynku około sto czterdzieści metrów, działka osiemset do dziewięciuset metrów kwadratowych, będzie to około siedemdziesiąt złotych w skali roku.
Jak wynika z głosowania, radni byli podzieleni w tej kwestii, jednak ich ostateczna decyzja ma na celu zapewnienie miastu środków na ważne inwestycje.
Na salę gimnastyczną przy szkole numer trzy, na plac zabaw przy ósmego marca, na rewitalizację terenów przy Jeziorze Gałęźnym, na trzy ulice, na pięć, na trzy projekty, ale pięć ulic: Maczka, Przebędowskiego, Tatarkiewicza, Dunikowskiego, Jerzynowa. Na ścieżkę rowerową brakującą w kierunku obwodnicy, w kierunku Kornego. Te pieniądze są konkretnym wkładem w rozwój naszego miasta.